Panie dyrektorze, proszę, żeby z ziemi szydłowieckiej kolęda, która zawita do Jego Świątobliwości na górach Watykanu, na wzgórzach Watykanu, zabrzmiała w sercu i umyśle naszej świątobliwości. Z całego serca życzę wszelkiej pomyślności i przyjemnego pobytu dla całego zespołu, dla pana dyrektora z całego serca życzę w imieniu własnym i moich przyjaciół i szydłowiaków.
Dziękuję bardzo. Jesteśmy w gabinecie Społecznego Ogniska Artystycznego w Szydłowcu, w którym prowadzone są zajęcia gry na fortepianie oraz próby zespołu instrumentalnego Pol Orfa. O tym zespole kilka słów pragnę dzisiaj Państwu przekazać. Zespół w dniu dzisiejszym przeżywa prawdziwe swoje święto. Jest to jego kolejny wyjazd na wielkie tournée artystyczne do Włoch. Będziemy koncertować już jutro w Wenecji i jeszcze kolejne następne 2 dni. Następnie pojedziemy do Mediolanu, znajdziemy się we Florencji, w Asyżu A ukoronowaniem naszego tournée artystycznego i poznawczego, bo tak należy określić ten nasz dzisiejszy wyjazd, będzie spotkanie z Janem Pawłem II i przebywanie w Rzymie 3 dni, w których to dniach damy również koncerty dla społeczeństwa włoskiego. Cieszymy się bardzo z tego wyjazdu. Jest to oczywiście nie pierwszy nasz wyjazd. Już jesteśmy po raz kolejny zapraszani do Włoch, a przedtem byliśmy jeszcze w innych państwach. Była Austria, Francja, Szwajcaria, Niemcy, Czechosłowacja, no i wspaniały Wiedeń. Za chwilę żegnać musimy już nasze miasto, naszą siedzibę, choć skromną, ale zawsze życzliwą dla muzyki. Spotykam się ostatni raz przed świętami Bożego Narodzenia, przeto skorzystam z tej okazji i przekażę wszystkim mieszkańcom miasta Szydłowca życzenia wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, radości, a z okazji nadchodzącego Nowego Roku, by rok był szczęśliwszy, radośniejszy i bogatszy dla wszystkich Państwa.
Promienistych brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują.